Pałeczki z drewna orzesznika są na ogół bardzo dobrze wyważone, co także ułatwia grę. Najpierw umieszcza się drewniane wałki w specjalnej trójnożnej tokarce, która nadaje pałeczce charakterystyczny kształt. Każdą pałeczkę pokrywa się warstwą ochronnego lakieru. Obracające się ostrza odcinają końcówki, które pozostały po początkowej obróbce. Teraz każda pałeczka trafia do obrabiarki będącej rodzajem wielkiej temperówki, której wirujące ostrza ukryte są pod blaszanymi osłonami. Aby pokazać ich działanie, zdjęliśmy osłonę, a głowica obracana jest ręcznie. Normalna prędkość głowicy to dziesięć tysięcy obrotów na minutę, lecz dopiero przy wolnych obrotach widać, jak ostrza nadają końcówce właściwy kształt. Końcówka pałeczki jest już gotowa. Pora na próbę. Każda pałeczka toczy się po specjalnie ukształtowanej stalowej pochylni. Jeśli toczy się prosto, znaczy, że jest prosta, lecz jeśli podskakuje, zostaje odrzucona. Teraz na każdej pałeczce drukuje się nazwę wytwórcy i numer modelu. Kolejny etap to sortowanie według wagi. Nawet jeśli dwie pałeczki mają dokładnie ten sam kształt, mogą się różnić wagą ze względu na gęstość drewna, co może mieć wpływ na wyważenie i dźwięk. Dla przykładu ta pałeczka waży pięćdziesiąt trzy gramy, a następna pięćdziesiąt pięć. Na innym stanowisku wytwarza się inny rodzaj pałeczek, których filcowy młoteczek wydaje łagodniejszy dźwięk.
Drewniany trzonek wtłaczany jest w napełniony klejem otwór w filcowej kulce. Otwór ma średnicę mniejszą od średnicy trzonka, dzięki czemu połączenie jest bardzo mocne. Teraz sprawdza się dźwięk wydawany przez każdą pałeczkę. Bo choć dobrano je pod względem wagi, wciąż mogą różnić się tonem. Komputer analizuje dźwięk i dobiera je w pary. To trochę jak kojarzenie małżeństw. Pałeczki bez pary wracają do pudełka, by po jakimś czasie znów spróbować szczęścia z innymi. Dobieranie pałeczek w pary jest bardzo ważne, bo jeśli ich ton nie będzie równy, powstający dźwięk nie będzie równomierny. Każdej z pałeczek przypisany jest osobny numer. Kartonowa opaska łączy dobrane pary. Od drewnianego kołka do kształtnej pałeczki.